Nie wiem jak wy, ale ja mam wrażenie, że ostatnio coraz więcej na jaw wychodzi spraw dotyczących mężczyzn, którzy porywają kobiety, aby zrobić z nich niewolnice seksualne. Cały świat oczywiście zna sprawę Josefa Fritzla z Austrii, który przetrzymywał przez ponad dwadzieścia lat swoją córkę w piwnicy i miał z nią dzieci. Znana jest też również sprawa Ariela Castro, który przez wiele lat przetrzymywał w swojej pi- piwnicy aż trzy kobiety, które również traktował jak swoje niewolnice. Czy nawet ostatnio nasza polska sprawa Mateusza J., który rzekomo przez pięć lat przetrzymywał, torturował i wykorzystywał trzydziestoletnią kobietę. Ale dziś chciałam Wam opowiedzieć o sprawie, która wydarzyła się w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku w moim mieście rodzinnym, czyli w Puławach nad Wisłą. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli spodoba Wam się ten film, to będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujecie mój kanał, polubicie ten film oraz zostawicie jakiś komentarz. Ok, zaczynamy. Antybohaterem naszej dzisiejszej opowieści jest Grzegorz N., trzydziestodwuletni mieszkaniec Puław, który miał tylko wykształcenie podstawowe, a zajmował się dorywczymi pracami remontowymi. Ze względu na to, jaką wykonywał pracę, postanowił, że chyba potrzebna mu reklama, żeby się troszeczkę rozreklamować, żeby móc troszeczkę więcej zarobić. I tu na scenie pojawia się Anna C., trzydziestojednoletnia akwizytorka sprzedająca reklamy w branżowych książkach telefonicznych. Grzegorz N. znalazł ogłoszenie Anny C. i postanowił, że wykupi taką reklamę. Spotkali się kilkukrotnie, rozmawiali bardzo często przez telefon. Ona mu proponowała różnego rodzaju pakiety reklamowe, a on niestety nie mógł się na nic zdecydować. Postanowili spotkać się ostatni raz, gdzie mieli dokonać ostatecznej decyzji, jakiej reklamy potrzebuje Grzegorz i w której książce zostanie ona opublikowana. Na miejsce tego spotkania Grzegorz wybrał dość dziwne miejsce i też nie do końca rozumiem, dlaczego Anna się na to zgodziła, ponieważ stwierdził, że spotkają się w Niezabitowie. Jest to miejscowość niedaleko Puław i wybrał on stary, opuszczony domek. Zupełnie dla mnie to niezrozumiałe, ale Anna C. stawiła się na to spotkanie. Po stawieniu się na miejsce Anna C. stwierdziła, że miała dość dziwne odczucia, że znajduje się w tak odludnym miejscu. No ale ze względu na to, że widywała się już z Grzegorzem wielokrotnie, nie podejrzewała, że czekają coś strasznego. Grzegorz N. przywitał się z Anną i natychmiast zaatakował ją. Groził jej nożem i zaprowadził ją do opuszczonego domu, który stał przy drodze, na której się zatrzymali. Grzegorz obszedł się z Anną bardzo niedelikatnie.
<laughs> jeżeli można to tak nazwać. Dość mocno ją poturbował, związał, zakneblował, a żeby nie stawiała oporu, psiknął jej w twarz gazem. Następnie zaciągnął ją do zaparkowanego obok samochodu i wrzucił ją na tylne siedzenie. Po przejechaniu kilku kilometrów niestety Grzegorz N. zatrzymał się i postanowił, że w tym momencie wykorzysta Annę C. po raz pierwszy. Następnie zawiózł ją do Puław i zaciągnął siłą do piwnicy przy ulicy Partyzantów, gdzie mieszkał ze swoją konkubiną oraz czwórką małych dzieci. Zastanawiające w tej całej sytuacji dla mnie i myślę, że dla Was i dla wszystkich, którzy słyszeli o tej sprawie, jest na pewno to, że ze zeznań Anny C. wynikało, że wszystko odbywało się to w dzień. Natomiast ona bardzo mocno się szarpała i wyrywała, kiedy on ją ciągnął do tej piwnicy, więc dość interesujące jest to, jak ludzie mogli tego nie zauważyć. Ulica Partyzantów jest dość, dość dużą ulicą, dość ruchliwą. Po tym, jak zaciągnął Annę C. do piwnicy, pozostawił ją związaną, założył jej na głowę worek i usta nadal kneblował. Niestety doszło tam do kolejnych dwóch gwałtów na niej. Kobieta próbowała wyrywać się, bronić, krzyczeć, bić, szarpać, cokolwiek. Niestety no nie mogła, była związana. Żeby uniemożliwić jej całkowicie poruszanie się, Grzegorz N. założył jej na nogi i na ręce również worki jutowe, które całkowicie ją unieruchomiły. Grzegorz N. postanowił również okraść kobietę. Ukradł jej obrączkę o wartości tysiąca złotych, inny pierścionek, który był warty dwa tysiące złotych oraz trzy telefony komórkowe. Ukradł jej również karty do bankomatu oraz karty kredytowe. Zmusił ją siłą do tego, żeby podała mu PIN. Następnie <laughs> bardzo rozsądnie zrobił, poszedł do bankomatu i wypłacił z jednej karty kwotę siedemset dwadzieścia złotych, a z drugiej karty wypłacił dwieście dwadzieścia funtów brytyjskich. Następnie przeszczęśliwy i bardzo dumny z siebie Grzegorz wrócił do domu. Zaniósł swojej konkubinie wszystkie łupy i stwierdził, że po prostu je znalazł. Namówił ją również, żeby poszła do lombardu i sprzedała znalezioną biżuterię. Następnie nasz pan Grzegorz wpadł na idealny pomysł. Stwierdził, że zrobił już wszystko, do czego pani Anna była mu potrzebna, więc jest mu już niepotrzebna i ją wypuścił. Zawiózł ją w okolice Galerii Zielonej. Ci, którzy ewentualnie mnie oglądają i są z Puław bądź znają Puławy, wiedzą, że jest to dość duże centrum handlowe, jak na nasze puławskie realia, które jest bardzo też ruchliwym i popularnym miejscem w naszym mieście.
Zawiózł ją tam, kazał jej wysiąść z samochodu <laughs> i szalony odjechał. Anna C. bardzo szybko zgłosiła się na komisariat miejski Komendy Policji w Puławach i opowiedziała wszystko ze szczegółami, co jej się przytrafiło. Oczywiście nasz geniusz zbrodni został zatrzymany praktycznie natychmiast, ponieważ Anna znała jego wszystkie dane osobowe, ponieważ podał jej wszystko, co potrzebowała wiedzieć na jego temat, gdy umawiali się na wykup tej reklamy. Został on bardzo szybko tymczasowo aresztowany i czekał na swoją rozprawę w areszcie w Opolu Lubelskim. Został on oczywiście także skazany na karę pozbawienia wolności. Miał odsiedzieć siedem lat. Natomiast jego konkubina została również oskarżona o pomoc w kradzieży i w paserstwie, ponieważ to ona poszła do Lombardu ze skradzionymi rzeczami i je tam sprzedała. Jednak jej wymierzono dość łagodną karę, ponieważ było to tylko kara w zawieszeniu oraz dozór policyjny. Myślę, że morał z tego jest w sumie żaden, ale chyba jedyne, co mogę powiedzieć, to jednak zbrodnia nie popłaca, jeżeli nie jesteś najmądrzejszym człowiekiem na świecie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tej sprawie i przede wszystkim, czy pan Grzegorz powinien nadal imać się zajęcia przestępczego. Ja osobiście <laughs> uważam, że nie, bo chyba nie jest do tego stworzony. Cześć i zapraszam Was jutro.